No a to jest właśnie chyba najlepsza sytuacja w tej pierwszej połowie.
Tak, pośpieszył się troszeczkę tutaj przy oddaniu strzału. Wydawało mi się, tak źle po prostu w ogóle tą piłkę trafił. Decyzja była naprawdę dobra.
A tak reagował trener, trener Michał Probierz. Było też groźnie pod bramką Jagiellonii. Straka Andrzej Komacz, świetnie Sandomierski.
Tak, ładne. Tak, świetnie Sandomierski również. Naprawdę ta akcja się mogła podobać, aczkolwiek ciężko miał do oddania strzału tutaj Komacz. E, naprawdę bardzo dobra.
Kolejna akcja chorzowskiego ruchu prawą stroną jest
Tak, dobre podłączenie do Nykiela. Dobra sekuracja widzimy tutaj e, Skerli.
i reakcja trenera Waldemara Fornalika. Rzut wolny dla Jagiellonii, piłka zagrana w pole karne przez Burkharda. No i tu niewiele zabrakło, żeby pokonać Matko Perdicza.
Tak. Również Jagiellonia miała właśnie te swoje sytuacje.
Oto kolejna z nich. Burkhardt do Frankowskiego. Frankowski. Matko Perdic.
Ciężko, ciężko było tutaj oddać strzał z zerowego kąta.
Jeszcze nie koniec akcji, jest Norambuena, jeszcze jest Grosicki.
Zlekceważył według mnie tutaj e, tą piłkę Kamil Grosicki.
Tu jest jeszcze raz strzał Tomasza Frankowskiego, interwencja Perdicza. No i tym razem mobilizował także trener Probierz. Kolejne uderzenie z rzutu wolnego Sadloka.
Tak, również można powiedzieć niewiele brakło.
Kapitan ruchu próbował trzy razy, no ale piłka nie chciała wpaść do bramki.
Tak,
Teraz jest akcja Jankowskiego. Jankowski w pole karne był Olszar, ale został zablokowany.
tak, widzieliśmy większość tych akcji ruchu były przeprowadzane praktycznie tylko prawą stroną. E, no, brakowało czegoś. Dobra, dobra, dobra asekuracja obrońców jak najbardziej.
To mogło być jeden do zera. Grosicki, Frankowski, piłka w bramce nie, bo broni Matko Perdic.
Świetna piłka, świetna piłka. E, prostopadła tutaj. Perdic świetnie się zachował, przede wszystkim skrócił kąt oddania strzału i przez to właśnie Tomek Frankowski nie mógł podciąć tej, podciąć tej piłki.
A tak reagował trener Michał Probierz. To jest jeszcze rzut rożny, Piech, no i kapitalnie broni Grzegorz Sandomierski.